Maciej Zieliński, witam i zapraszam na program Kontrast w Zebra T V, a dzisiaj Państwa i moim gościem jest Ireneusz Szymczak, wójt gminy Pniewy. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie wójcie, zaczynamy od sprawy, którą warto skomentować, a na pewno postawić pytanie, jak to się robi w gminie Pniewy. Gmina zajęła dziewiąte miejsce wśród tysiąca czterystu sześćdziesięciu czterech gmin w Polsce, gmin wiejskich w Polsce, a zatem gmina Pniewy to jest top ten e, najlepszych gmin w kraju. Dodam tylko, że ranking jest niezależny, e, przygotowany przez pracowników Politechniki Warszawskiej, a wskaźniki, jakie były brane pod uwagę, e, to między innymi wydatki na projekty inwestycyjne na mieszkańca, czy liczba osób pracujących na tysiąc mieszkańców. A zatem, panie wójcie, powracam do mojego pytania, jak to się robi w gminie Pniewy?
Panie redaktorze, przede wszystkim wielki sukces i piękne podsumowanie mojej i mieszkańców pracy, mojej jako wójta, a oczywiście mieszkańców ich przedsiębiorczości. Tak bardzo obiektywny sukces, ranking Politechniki Warszawskiej. Tą nagrodę odebrałem w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej, bo organizatorem była też Sejmowa Komisja Samorządu Terytorialnego. Docenione zostały nasze inwestycje, rozwój, ale też doceniona została postawa mieszkańców, ich przedsiębiorczość, gospodarność i przede wszystkim, sumując, rozwój naszej gminy Pniewy. Ten rozwój widać na tle całej Polski, czyli to jest sukces ogólnokrajowy, co mnie bardzo cieszy i napawa optymizmem na przyszłość.
No panie wójcie, no właśnie tak jak wspomniałem, top ten, miejsce dziewiąte w całym kraju. Jak pan analizuje, już tak pokrótce powiedział pan, jak, co zdecydowało o tym wyniku, ale pana zdaniem takie najważniejsze atuty, coś, co rzeczywiście decyduje o tym, że to jest top ten, gmina Pniewy to jest top ten w kraju.
Panie redaktorze, przede wszystkim decyzje, które podejmowałem jako wójt a propos polityki rozwoju, inwestycji w gminie, czyli rozwój dróg, rozwój szkół, gospodarki wodociągowej. Przygotowujemy się do budowy kanalizacji w gminie Pniewy, ale też olbrzymie środki zewnętrzne pozyskane przez Urząd Gminy Pniewy, które wpłynęły właśnie też na te wskaźniki, na możliwość realizowania inwestycji. Gmina Pniewy jest w świetnej kondycji finansowej, pozyskujemy olbrzymie pieniądze, ale też zapewniamy wkład własny do tych inwestycji. Te inwestycje spowodowały ten dynamiczny rozwój gminy Pniewy i tu nie zatrzymujemy się, ten trend będziemy kontynuować.
Mówimy o rankingu, ale też mówimy o niedawnych wyborach samorządowych. Tam też ranking chyba taki dla pana wójta najważniejszy i pomimo, że w wielu miejscowościach, samorządach naszego regionu e, obserwowaliśmy wiatr zmian, wielu wójtów, burmistrzów musiało pożegnać się ze swoimi stanowiskami, tak tutaj ranking, ranking top ten, no i wójt gminy Pniewy Ireneusz Szymczak na kolejną kadencję.
Tak, tu mogę powiedzieć, że dobra zmiana w gminie Pniewy nadal trwa. Ten ranking ukazał się już po wyborach, także on nie był elementem wyborczym, ukazał się po wyborach, ale to takie obiektywne i myślę, że dla mnie jako wójta bardzo satysfakcjonujące podsumowanie mojej pracy.
Panie wójcie, z tej wiadomości na pewno najbardziej ucieszą się uczniowie ze szkoły podstawowej w Ciechlinie. Ruszyła budowa hali sportowej przy publicznej szkole podstawowej imienia generała Franciszka Kamińskiego. Pod koniec maja odbyło się uroczyste wmurowanie kamienia węgielnego. Nowoczesny obiekt ma powstać już pod koniec marca przyszłego roku. No właśnie, ma być hala jak marzenie, panie wójcie.
Tak, hala jak marzenie, bo my oczywiście zgodnie z naszym hasłem w gminie Pniewy spełniamy marzenia i to jest potwierdzenie. Termin odbioru hali będzie nawet szybszy, jeśli wszystko pójdzie dobrze, a tak zakładamy, być może ruszy od pierwszego września już tego roku. Mamy zbudowany łącznik pomiędzy szkołą a halą sportową. Są już y, zrobione fundamenty, teraz pozostanie postawienie konstrukcji, no i tej hali w technologii membranowej z programu Ministerstwa Sportu Olimpia.
Mhm, tak, panie wójcie, też mówimy o um, budowie hali sportowej przy szkole w Ciechlinie, ale to jest jeden z takich elementów całej układanki i pewnego pomysłu na gminę, jej rozwój, bo jeszcze o tym warto wspomnieć, o tym też mówiliśmy w kontraście, ale to jest właśnie ten, ten element. Pierwszym tym elementem tej układanki była um, szkoła w Jeziorze, szkoła podstawowa w Jeziorze. Tam ogłosili państwo budowę nowej hali sportowej z funkcją sali koncertowej. Budowa trwa. Kiedy uczniowie będą mogli skorzystać z nowego obiektu?
Tu też zakładamy optymistycznie, że od pierwszego września tak hala w Jeziorze będzie miała oprócz funkcji sportowej także funkcję koncertową. Na chwilę obecną jest już instalowany, że tak powiem, dach, są, są już legary położone, czekamy na płytę warstwową i niebawem obiekt zostanie zadaszony, robi już niesamowite wrażenie. Mieszkańcy, przede wszystkim uczniowie szkoły w Jeziorze bardzo się cieszą i czekają na ten moment, kiedy będą mogli już korzystać z tej nowej hali sportowej.
No, panie wójcie, terminy e, są wyznaczane, ale e, hale budowane są, czy są duże szanse, że zostaną wybudowane przed terminem realizacji. Z czego to wynika? Czy pogoda, czy e, też dobrzy wykonawcy, którzy, którzy realizują te inwestycje?
Na to składa się szereg czynników, między innymi dobrze przygotowana procedura przetargowa, tak aby wyłonić profesjonalnych wykonawców. I tu muszę powiedzieć, że mamy dobre firmy, sprawdzone firmy, które wykonują te inwestycje, budowy idą sprawnie, a wiadomo, że kiedy zadanie zakończymy, to też i firma wcześniej otrzyma wynagrodzenie, także wszyscy będą zadowoleni.
Mhm, ale ten początek jest już w samym ogłaszaniu przetargów.
Nawet wcześniej, no początek to jest w momencie składania wniosku, no bo, bo to się wszystko zaczyna od pomysłu, później wniosek o dofinansowanie, przetarg, realizacja inwestycji, rozliczenie, no i później to najpiękniejsze, czyli korzystanie z obiektu.
Mhm, teraz o Krainie Wilczków. To kolejny obiekt, który powstaje po byłej szkole w Wilczorudzie Parceli. To mówimy w tym przypadku o żłobku samorządowym, właśnie o tej nazwie. No właśnie, na początek dla piętnaściorga dzieci, ale z tego co wiem, temat jest rozwojowy, jeśli chodzi o liczbę dzieci.
Tak, żłobek zlokalizowany w byłej szkole, także też piękna sprawa, bo dajemy drugie życie temu budynkowi. Żłobek będzie na poddaszu, będzie winda z dużą rezerwą, tak jak pan powiedział, żeby w przyszłości więcej dzieci mogło skorzystać. Piękny teren wokół lasy. Nazwa żłobka nawiązuje do tego miejsca. Przy, przy nazwie posiłku, posiłkowałem się opiniami mieszkańców. Oni zaproponowali między innymi taką nazwę. Bardzo się cieszę z tej inwestycji. To już drugi żłobek w gminie Pniewy. Pierwszy jest przy szkole w Kruszewie. Jest bardzo duże zapotrzebowanie. Okazało się, że w gminie Pniewy, w małej gminie, ludzie chcą zostawiać swoje dzieci w żłobku i i pracować, być aktywnymi. Także to jest też odpowiedź na oczekiwania mieszkańców.
Jeszcze też, panie wójcie, dopytując o e, krainę wilczków, e, piętnaściorgo dzieci, tak jak wspomniałem, ale to chyba jest już coś bardziej niż e, pewne, że, że tych dzieci będzie więcej, bo gmina rozwija się, liczba mieszkańców rośnie. E, ludzie przyjeżdżają, aby zamieszkać w gminie Pniewy.
Tak, my jesteśmy zlokalizowani <clears throat> na granicy tego okręgu już podwarszawskiego, także mieszkańcy się u nas osiedlają. Jest bardzo duże zainteresowanie ze strony rodziców żłobkiem, tym, żeby dzieci tam umieścić. Myślę, że to jest bardzo trafiona inwestycja pod każdym względem.
Mhm. Na koniec, panie wójcie, zaproszenie, zaproszenie dla państwa. Noc Świętojańska dwa tysiące dwadzieścia cztery w Osieczku. Już w sobotę dwudziestego drugiego czerwca wystąpią Kasia Kowalska, zespół Weekend, ale nie tylko.
Ale nie tylko, także nasz miejscowy Pniewy Local Band, piękne miejsce nad zalewem w Osieczku dwudziestego drugiego czerwca. Wszystkich serdecznie zapraszam, nie może Państwa tam zabraknąć.
Mhm. Jeszcze, panie wójcie, dopytam o samą ideę. Rozumiem, że Noc Świętojańska dwa tysiące dwadzieścia cztery i w nazwie rok aktualny, ale domyślam się, że były takie imprezy w latach ubiegłych.
Tak, jest to impreza cykliczna. W zeszłym roku była bardzo udana. Są też elementy tradycyjne, czyli puszczanie wianków na wodzie i po koncercie jeszcze taki element, którym jest pokaz sztucznych ogni. Piękne wrażenia wizualne.
Mhm. I panie wójcie, ponieważ odbierają nas również widzowie spoza oczywiście gminy Pniewy, czy, czy oni także mogą e, choćby skorzystać z tej oferty i pojawić się na Nocy Świętojańskiej dwa tysiące dwadzieścia cztery, czy oni też mogą poczuć się zaproszeni?
Tak, zapraszam wszystkich na Noc Świętojańską w gminie Pniewy. Gwarantujemy niezapomniane wrażenia.
A zapraszał Ireneusz Szymczak, wójt gminy Pniewy. Dziękuję, panie wójcie.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
Ja również dziękuję państwu i zapraszam na kolejny kontrast. Maciej Zieliński, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.